Cześć, witajcie, z tej strony Rokim, dzisiaj DoSiaa.
Cześć, witam wszystkich.
Moi drodzy, dzisiaj lecimy z zbieraniem belek. Już Ursus podczepiony. Do tego no kolejny zakup, jak to bywa u nas. DoSiaa sponsoruje, więc wiecie, można szaleć.
No niedługo pieniądze się chyba skończą, słuchaj.
Specjalistyczna taka przyczepa właśnie do zbioru belek okrągłych. Tutaj są takie rolki, żeby właśnie sobie to mogło tam do tyłu zjeżdżać, jak będziemy rozładowywali. I tu jest taki chwytak z boku. Także zaraz będziemy coś tam działali. A ty, DoSiaa, dzisiaj bierzesz tego, tego, chodź pokażę.
Już, już, już idę.
Tutaj przygotowany dla ciebie zestaw stoi. Dzisiaj DoSiaa, moi drodzy, będzie prasowała trochę.
A, klasem.
DoSiaa dzisiaj właśnie jedzie słomę prasować. Ja szybko pozbieram tą trawę, a potem do Dosi dołączę. Yy, tylko jeszcze DoSiaa nie wiem ogólnie gdzie rozładować potem tą, tą kiszoneczkę, nie?
Eee, właśnie, czekaj, ale tylko gdzie ja mam jechać?
Będzie tam z tego kiszonka, z tej trawy, nie? Tam gdzie sobie kosiliśmy, na, na tego, sprzed farmy.
A, dobra.
A masz jakiś pomysł, gdzie potem umieścimy tą kiszonkę? Albo słomę ewentualnie?
Eee, czekaj, na przód farmy czy na tył?
Z przodu ty jedziesz.
A, dobra.
Bo ja muszę z łąki zabrać. Ja zbiorę z łąki i przyjadę do ciebie.
Okej. Czy mam... Aha, a czy mam pomysł na co pytałeś?
No gdzie rozładujemy tu trawę? Trawę, kiszonkę.
Ehm, wiesz co? Myślę, że na przykład tutaj jest takie betonowe. Takie nie wiem, czy wiesz, czy...
Tam koło tego budynku taki wybetonowany plac.
No, to i co kombajn stoi pod tym, tak.
No wiesz co, no powiem ci, nie wiem, czy to jest aż taki dobry pomysł, zobaczymy. Bo pamiętaj też, że moja przyczepa dosyć długa tutaj, nie?
Aha.
I to tak jakby na ziemi kładzie, to nie, nie daje tego pionowo, nie tylko na leżąco.
No to nie wiem.
Tu jak nam w ogóle belki wszystkie z góry się potoczyły.
<laughs>
Ja myślałem tam koło tego silosu na kiszonkę, wiesz? Tam obok.
A, ale gdzie tam?
Obok silosu na kiszonkę.
Aha, no to nie wiem, w sumie może wyjdzie później, może w trakcie zobaczymy.
No muszę chyba sobie kawałek tu zaraz pomóc, bo mam tak te belki dosyć, powiem, ta, z górki pospadały, tu jedna się nadtoczy.
<laughs> To nie prasować?
Nie, słomę prasuj. A czemu masz nie prasować?
No nie wiem, no.
Gdzie jakieś pytanie, skąd nie wiadomo.
<laughs>
Nie, moi drodzy, skąd Dosia takie pytanko wytrzasnęła?
Dobra. Ty, ale, ale to będą bel, belki chyba, ale nie owijać.
No, słomy się nie owija, DoSiaa.
No ja nie wiem, myślałam, może da się.
<laughs> No i da się, może i da, nie? Ale nie owija się.
No dobra, dobra.
Bo potem z tego raczej nic nie wyjdzie.
<laughs>
<laughs> Ale tu mam problem z belką jedną, nie, nie wiem jak ją złapać. Musimy, moi drodzy, troszeczkę tak... O, może teraz jakoś... Czekajcie, podjedziemy teraz.
Oj, tu jakieś problemy miałam. Zapomniałam włączyć maszyny. <laughs> Ale no już działa rok jakby co.
I się pewnie dziwisz, czemu tak szybko jedzie, co? A czemu mi tego nie łapie? Halo? Zaraz na ogrodzenie, moi drodzy, wjadę. No nie wiem, co, coś się stało.
A właśnie jak tam działa ta przyczepa?
Nie no, przyczepa ogólnie działa, działa, nie? Tylko to jej belki jedynie nie łapie, chyba że się już popsuła. <laughs>
Przyjść ci pomóc?
Wiesz co, nie, na razie nie trzeba. Na razie jadę dalej zbierać, zobaczymy.
O nie. Muszę sama rozładowywać.
Co się stało, DoSiaa? Tak.
O nie.
No DoSiaa w realu tak samo jest.
To nie fajnie. <laughs>
<laughs> Ale wiesz, w realu wszyscy robią raczej okrągłe, nie? Bo takie kostki, co masz tutaj, no to taka prasa w realu dużo kosztuje i tak dalej. Ich w ręce nie podniesiesz takich wielkich, nie?
Aha. Dobra.
I tak to wiesz, tak to jest z tym, nie?
To co, dwa pola dzisiaj myślisz, że, że zdążę?
No zobaczymy, jak tam będzie leciało, nie? W sensie, wiesz, tam chyba nie ma tyle tej słomy, co trawy było tutaj, nie? Z jednego paska ile ci wychodzi?
Eee, no, wyszło tak je, jedna i skończyłam, no takie niecałe dwie.
Dwie belki prawie z jednego paska, tak?
Aha.
No to tak o, to będą, nie wiem, ile tam, z dwie przyczepy pewnie będą, nie?
A tych pasków jest trzy. Oj, tych pasków jest chyba z czternaście, jak nie więcej.
O, to dużo.
No.
Chodź DoSiaa do mnie, jakbyś mogła.
Dobra, już tam idę.
Zrobimy ci zdjęcie małe.
Dobra, to biegnę, słuchaj.
<laughs> Dawaj, dawaj.
Tylko wy- wyłączę ciągnik u siebie.
Tam paliwa jest dużo, to wiesz.
No, a później zbraknie i, i wtedy będzie, no.
Swoją drogą tak teraz patrzę, ile to miejsce zajmie. Nie wiem, czy tam to się gdzieś zmieści.
O, biegnę.
Ale to zaraz będziemy walczyli.
Jestem rok.
Wsiadaj DoSiaa, tutaj albo obok stań sobie, nie wiem.
Na górę wskoczę.
Nie, nie, bliżej, bliżej. Gdzie to tak daleko? DoSiaa.
No i, ale chciałam, wiesz.
No ja wiem, ty chcesz, wiesz, wszędzie wejść.
Ale na, na tle różowej folii.
Dobra, dzięki, dzięki. Zrobiłem. Także jedziemy dalej, zbieramy.
Dobra, super.
Chodź ci pokażę, jak to działa.
I powiem ci, że fajnie to wygląda właśnie.
No tylko taka przyczepa, tak to chyba nazwijmy, no dosyć sporo kosztuje.
Mhm. Um.
To zobacz to wszystko, jak to łapie, nie?
Wow.
Była też wersja troszeczkę taka, wiesz, yy, mniej bajerów miała, nie?
I to idzie tak do tyłu. Ej, ale to jest fajna przyczepa, powiem ci bardzo.
No tak. <laughs> O, no zobacz teraz.
A jak wkłada na górę? Wkłada o tako? A, ej, no to...
Jak chcesz, to sobie zobacz tam w sklepie, jest też druga przyczepa, gdzie ma trochę inny chwytak, nie?
A.
Mniejszy i według mnie ogólnie gorszy trochę, nie?
Nie no, nie będę jechać teraz do sklepu.
Ale nie, to sobie na kat- tego w katalogu, nie?
<laughs>
Tam sprawdź.
No wiem. <laughs> Dobra.
No i tą belkę w końcu załapał, więc nie wiem, w czym był poprzednio problem.
Ja lecę może dalej prasować, co?
No to jak chcesz, DoSiaa. Ja z tego co widzę tutaj chyba zostanie, czekaj, nie wiem, z tyłu chyba jeszcze wejdą yy, te dwa rządki jakby, plus tutaj.
No bo...
Ty to jedna belka nam zostanie, jeśli dobrze liczę. Na łące.
O, szkoda, że zostanie.
To może ją się już potem zostawi natura, co?
A ma, a nie możesz od razu wziąć? A nie, nie masz.
No ale nie zmieszczę, mówię, że jedna zostanie.
Ale natura teraz, jakby nie masz tura.
A nie, nie mam tura.
A. No to, albo przytoczy się.
Tam twojego DoSiaa ciągnika nie ruszałem, bo wiesz.
No.
Bo trochę chyba by był za mały, nie? Wydaje mi się.
<laughs> Klas sobie tutaj na razie, powiem ci, dobrze daje radę.
No, klasa ci zostawiłem, bo najwięcej mocy ma na razie.
No, szkoda, że nie różowy.
<laughs> Oj, DoSiaa, ty byś chciała wszystko różowe.
Nie no, bez przesady. Jak ja tutaj nie mam nic różowego oprócz folii do tej kiszonki. <laughs> I koszuli.
Ej, nie, dobra, jednak wejdzie, bo ja liczyłem po dwie, a to po trzy wchodzi. Mój błąd.
No to jak ty liczyłeś rok? No widzisz, ajajaj.
<laughs> Jeszcze będzie jedno zapasu miejsce.
O, ja już właśnie będę... Czekaj, trzecią belkę, tak, trzecią.
Ło, ej, do tyłu mnie ten spadam.
Yy, bo tam jest duży ten... Duży spadek, nie?
No, dosyć, spo-, dosyć spory.
Uważaj. Jak chcesz, to możesz zaraz przyjść powoli na gospodarkę. Zobaczysz, jak to będzie działać.
Dobra, zaraz przyjdę. O, ciekawe, czy się sturla teraz w takim razie. Belka, jak tutaj ją, no.
Nie no, tam ci się tego stoczy raczej. Dobra, pojedziemy, oj, ścina go.
<laughs> Toczy się po polu w dół.
Pojedziemy, moi drodzy, w lewo sobie tędy objedziemy. Ewentualnie tutaj, ale tutaj to chyba daleko będzie, nie wiem sam. Bo tutaj raczej, wiecie, bardziej taki obornik, gnojówka będzie z tej strony, więc tutaj to raczej nie ma co.
Dobra, Rok, ja tu już dojeżdżam do końca pola jakby, to zaraz szybko przyjdę, zobaczę.
Mhm.
Popatrzę, jak to będziesz tam...
Bo tak, do stodoły to my się tym na pewno nie wyłamiemy nigdzie. Nie ma opcji.
Możesz próbować.
Wydaje mi się, że też to będzie za szerokie.
<laughs>
No, dosyć szerokie jest to nasze... Chociaż nie wiem, może by się udało, może nie. Ale to potem i tak się tutaj nie wyłamiemy, żeby cofnąć gdzieś z tyłu bardziej.
Biegnę.
A ty, DoSiaa, wtedy chciałaś, żeby tutaj dawać. Hmm, właściwie nawet dosyć spory plac, nie? To może, może tutaj zaraz zobaczymy.
No ja ci mówiłam, że od tutaj właśnie.
Przymierzymy się.
Dla mnie tutaj... Tylko wiesz, że później, żeby tylko wyjechać, no nie? Jeszcze.
Mhm. A słomę gdzie mówisz? Ewentualnie słomę można obok potem dać tutaj, nie?
Mm, a, belki słomy.
No tak. No to zmieścimy się tutaj, zobacz.
Można.
Dobra, kieruj mnie tam.
Mm, o, czekaj.
Ej, bo ja w ogóle nie jadę do tyłu, on sam się stacza teraz w tym momencie, no.
Serio? No to jest bardzo ładnie. Tylko mnie tutaj nie ten.
<laughs> Bo on dosyć też sporo waży, nie?
To powiem ci, że bardzo ładnie aktualnie.
Dobra, czekaj, bo ja sobie cofnę, żeby bliżej tego, bliżej yy, tego betonu.
A, no.
Dobra.
I siup. Niech belki.
Poczekaj, poczekaj, bo to jest tak, to do tyłu, wiesz, na tych rolkach. Czekaj, ja muszę sprawdzić, pod czym to było, żeby sobie, wiesz, yy, wyładuj belki, tak? Czekaj, to się rozkłada.
O. Oho.
I on teraz tak to chyba zrzuci kawałek, nie?
Aha. A będziesz musiał podjeżdżać?
Yy, tak, zobacz, bo tylko kawałek na rolkach, nie?
Aha, a to nie...
No i resztę trzeba zjeżdżać.
To mogłeś wcześniej chyba. Nie, w sumie. Ale fajnie to wygląda.
Chociaż te rolki trochę chyba za mocno mi się wydaje, yy, tam na początku tak zrzuciły. No nic, ale chyba jest git, co?
O, o nie, tak ładnie było.
Co się stało?
No tu się wzięły, przekrzywiły.
Idę zobaczyć. Która?
O ta.
Ajajaj, DoSiaa tam.
Ja ją poprawię.
To turem potem się poprawi, bo...
Ja ją wepcham ręcznie.
<laughs> Nie dasz rady.
Może nie zepsuję.
Ty, ale ładnie to wygląda, powiem ci.
O, naprawiłam.
Udało się? No to ty silna jesteś.
No, ale pięknie w różowej folii.
I tak, tutaj nie jest nawet za blisko, żeby, wiesz, nie wystawało, nie? Tutaj damy jeszcze słomę i będziemy sobie potem brali z tej strony, nie?
Elegancko wyszło.
Bo to i tak będziemy rozrywali na kiszonkach, jak będziemy mieszali paszę. Więc jakoś to będzie. Dobra, to ja dosiadę do siebie tam na pole.
Dobra.
Sprawdzę, jak pracujesz. Jestem ciekaw, jak ja tym podjadę pod górkę, nie?
Idę szybko.
Bo ta przyczepa jest dosyć spora.
Dobra. Nikt mi klasa nie ukradł, całe szczęście. Drzwi zostawiłam otwarte. W sensie...
Dobra, jadę DoSiaa.
Dobra. Ja już ten...
A ile na godzinę jedziesz?
Oj, zaraz ci powiem, bo dopiero właśnie wykręcam, bo samo wiesz, mówiłam ci, że ja...
Dopiero pierwszy rządek?
Nie, trzeci.
O, DoSiaa to się obi...
O nie!
Ej, <laughs> z tyłu.
<laughs> O nie!
<laughs> Została ci belka. Dawaj ją tutaj rzucaj.
Ale to ja wiem, że mam belkę.
No to czemu jej nie wyrzucisz?
No bo tak jakoś...
Ja ją ci zabiorę, bo zobacz.
A, no dobra. To ja jadę paczek teraz.
<laughs> Ale wraz zostawiła tą omijakę wielkiego. Ty, one wszystkie poleciały na dół?
Oj, do... Yy, jedna na górze było wcześniej, chyba, nie wiem.
Gdzie na górze?
Nie pamiętam.
Nie było na górze żadnej.
<laughs> To może się stoczyły w takim razie. No jedna gdzieś była na pewno.
O, tutaj jest, ej, na sąsiednim... <laughs> Dwie są na sąsiednim polu.
Serio? No to...
<laughs> Tak, tylko że na nasze na szczęście.
A no to się tak aż daleko... Bo tą jedną ja na polu tej w połowie wyrzuciłam.
No bo są okrągłe, DoSiaa, to nie kost. Ty, tu trzy są nawet belki.
<laughs> To już...
<laughs> A jedna tego, jedna po drugiej stronie ulicy.
Ej, ale...
<laughs>
Okej, ale wiesz co? Ja jedną yy, to na samej górze wyrzuciłam, więc...
No tak, ale wiesz, ty pewnie wyrzucasz jak jedziesz, nie?
<laughs>
Tam z tyłu, z tej powiedzmy ala owijarki.
No. <laughs>
Czemu to... Aha, dobra, bo źle podjechałem. Dobra, łapię.
To nieźle się. A ta się turla, czy nie? Też się turla.
Dobra, łapię je zaraz.
<laughs> Tu, turlające się belki.
<laughs> Czekaj, jeszcze biorę to i lecę po tamtą.
Ej, to... Ej, Rok, to wiesz co? Może czekaj, ja wezmę wszystko, pobeluję i zobaczymy, czy wszystkie naprawdę zlecą.
Hmm. No zlecę, zlecę, jakby były trzy teraz.
<laughs>
Dobra, lecimy po tą belkę. Ty na powoli, powoli, ale leci, nie?
Dobra. To ja jedną na górze ci wyrzucę.
<laughs> Nie, nie rób tak.
<laughs>
Widzicie, moi drodzy, jakie tutaj to się ma pomysły.
Czemu nie? No co, zobaczymy, wiesz. Patrz, dobra, wypuszczę teraz jedną z tyłu.
Czekaj, łapię.
<laughs> Toczy się?
<laughs> Nie, dobra, to, ta słabo leci.
Toczy.
No ale słabo.
No bo dopiero wiesz, z małego spadku leci.
Nie, no bo dokładnie. A na górze jeszcze jedna wyleci, tak?
Mm, tak. Tylko musisz poczekać.
Dobra, to ja już jadę za tobą.
<laughs>
<laughs> On trochę chyba tego y, zwolnił, nie?
No nieźle.
Pod górę.
No, pod górkę je, tak, zgadza się.
No ale tu jakie są, wiesz, górki, nie?
No, spore. <laughs> Tutaj Ursus by nie dał rady. Sto, jeszcze z tą prasą.
O, leci, leci.
No i teraz kiedy ją wypuścić?
<laughs> Jeszcze wy, dawaj. Ja będę łapał.
<laughs> Zbiera czy nie? Nie zbiera. Co jest?
<laughs> Musi, może tego pod V, czekaj. Nie, nie, zbiera.
Nie no. A nie, zbiera, dobra.
Dawaj na samej górze i wtedy zobaczymy, czy tego, czy trafisz, co? Ja łapię.
Dobra, ale na końcu pola czy na samej górze właśnie?
Nie, na górze, na górze, żeby się stoczyła, nie?
Dobra.
Gorzej jak poleci z boku, będę musiał zaraz gonić. <laughs>
<laughs> Zaraz zobaczymy. Dobra, zaraz wypuszczam ją.
No dawaj.
Je- jeszcze chwila. Pa, pa. <laughs>
Poleciała.
Patrz, jak się toczy. <laughs> Trafi? Nie trafi.
I nabiera prędkości.
Patrz, ja już widzę, że już na lewo skręca.
I ona stoczyła się.
No.
Na bok.
Jeszcze kolejną będę miała chyba na samej górze. A może i nie. Nie, chyba jednak nie.
Dobra, ja ją łapię, bo zaraz mi skręci za mocno.
<laughs>
Dobra, za dziesięć punktów złapane. Także lecę DoSia teraz do ciebie.
Dobra, ja jestem właśnie tutaj na górze już. Będę zaraz zawracać, ale chyba nie wyjdzie kolejna. A może? A, wyszło jednak. Dobra, zaraz wypuszczę kolejną, słuchaj, Rok. Z samej góry. Ciekawe, czy się stąd też stoczy. Powinna, bo wcześniej też tutaj... Dobra.
Jadę, jadę do ciebie, ale on tak wolno jedzie.
A nie, nie toczy się.
Bo mam taki ciężar. Chociaż w real wydaje mi się, że no pod takim kątem to nie wiem, czy powinienem wjeżdżać, czy nie. Bo wydaje mi się, że ta belka może trochę do tyłu polecieć.
A, że ten...
Tam co wjeżdżałem bardzo pionowo, nie?
A no to nie wiem, ale w ogóle widoczki z tego pola moim zdaniem są mega.
No bo jak mam tyle belek, to wiesz.
Mega, mega fajne.
No ogólnie cała okolica jest mega, nie?
No. Bardzo fajne.
Niedługo musimy kupować tego pługi, kultywatory, nie?
Trzeba orkę robić.
Dokładnie.
Oj, niestety.
Możecie, moi drodzy, pisać widzowie, do jakich ciągników, jakie pługi mamy kupić. W sensie ile skibów, nie? Na przykład do, do no tak, do klasy ile...
Do klasa też?
Mi się wydaje, że do klasy, nie wiem, cztery albo pięć skibów. I też, też czy obracane, czy nie, jakiej firmy na przykład możecie napisać takie rzeczy, nie?
Łap belkę.
Złapana.
<laughs> No nie, chciałam, żeby się sturlała.
<laughs>
Wyjdzie chyba jeszcze jedna.
Tutaj? Bo już ci pipczysz, słychać.
Tak. Aha, o.
Hamuj, DoSia.
<laughs> Czekaj, bo mi juchy narobiłam.
<laughs> Dobra, wyrzucaj, wyrzucaj.
No o, co jest? Czemu nie chciała wylecieć?
Dobra, złapane.
Ty, ale czekaj, niech ona mi wyleci, a nie już tu mi tak łapiesz szybko. <laughs> Nie zdążę dobrze wylecieć, a ty już.
To dawaj sobie obok, nie musisz jechać ten sam, możesz przecież robić przerwę co jeden, nie?
O. No ja tak robię właśnie.
To czemu tak dziwnie skręciłaś?
No bo coś mi przycięło. Wiesz, no. <laughs> O, ptaki odleciały, uciekły.
<laughs> Dobra.
Dobra, zaraz będzie niedługo kolejna.
To zrobimy zdjęcie.
Czy... Jeszcze, jeszcze chwilę.
No okej, okej. Jedziemy powolutku pod tą górkę.
O. Dobra, o. Dobra, zaraz będzie.
Czekaj, DoSia, jeszcze chwilkę. Ja się muszę ustawić.
Dobra, mów kiedy puszczać mogę.
Dobra, czekaj. Ustawiamy. No, czemu uciekasz?
No bo chciałam... Aha, dobra.
Nie uciekaj.
Okej.
Dobra, dawaj.
Puszczam?
Tak, robimy zdjęcie, moi drodzy.
<laughs>
Widzicie, jakie przygotowania.
Ale ładne, dobra, ja, ja lecę dalej pracować.
To jedź, jedź, jedź sobie, nie? No ale też również zbierać. Mi się podoba, moi drodzy, taka praca. Sobie jadę Ursusem żółtym.
No ja też klasem, tylko szkoda, że nie różowym.
Elegancko. <laughs>
<laughs> Łączę kogut.
Ty, DoSiaa, ale są takie specjalne chyba edycje pomarańczowe. W sensie, że jako niby takie właśnie tego mm, komunalne, jako takie ciągniki, nie?
Mhm.
Do różnych takich rzeczy.
No.
I są chyba jeszcze wersje czarne albo białe, nie jestem pewien, tak mi się wydaje.
O.
Albo to było tego, albo to było w, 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 w Deutschu.
A no to ja nie wiem, nie powiem ci.
I w, chyba w Fencie tak samo. W Fencie jest chyba wersja czarna koloru, nie?
O, o proszę.
Yy, I nie jestem się pewien, czy w Deutschu, chyba też jest czarna.
No, ja nie wiem. Ale ten komplecik bardzo ładnie wygląda.
Są jakieś takie specjalne wersje, ale nie wiem dokładnie, czym one się charakteryzują oprócz samego koloru. Także jest mi ciężko to powiedzieć. Ale być może widzowie wiedzą, ktoś wie, może obeznany i nam chętnie napisze w komentarzach.
Belka poleciała, uwaga. <laughs>
Oj, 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 DoSiaa, dawaj, z górki.
Dobra. O, czekaj, muszę... O, teraz dobrze będzie.
Oj, tyle, ile teraz zebrałaś tutaj.
No, sporo. Dobra, jedziemy. Ej, chcesz zobaczyć? Dawaj on teraz może. Ja puszczę belkę i zobaczymy, jak się sama stoczy, co?
To dawaj zaraz. Za tobą będzie leciała.
Dobra.
O, czekaj, czekaj, bo za blisko podjechałem.
O nie? To uciekaj mi stąd.
Nie, ale to już możesz teraz jechać, jak się już wyrzuci, wiesz, na ten pierwszy, nie?
A.
O, bo tutaj jest teraz w dowolnej, w dowolnej chwili, nie? To co, to pole jedziemy na obiad, nie?
Dobra. No, ja już się zmęczyłam. <laughs>
Ty jak leci.
Leci?
<laughs> Nabiera prędkości.
Goni mnie? <laughs>
Ty, ale na, na razie jest nawet dobrze. Chociaż wraz skręca delikatnie.
No widzisz.
Już widać.
Oj, no bo wiesz, tu pewnie gdzieś jakiś też nierówno jest pod skosem może trochę te pole. O!
Zdecydowanie tak.
Ups.
Już masz kolejną belkę?
Tak. Jakoś szybko, no bo tam w sumie dużo może dlatego, że zebrałam.
Być może, być może. Ty, no dobra, ja DoSiaa chyba łapię, co?
O.
Bo na prędkości nie nabiera zbytnio, tylko tak się toczy powolutku.
Mm. No dobra. No dobra, musisz złapać, bo zaraz kolejna ucieknie. <laughs>
Czekaj, tutaj mi jeszcze wejdzie... Jeszcze będzie kilka.
O.
Chyba będą ze te, ze, ze trzy paski z tyłu. Oj, oj, oj. Co ja tu zrobiłem teraz?
Co z... Uuu.
Przejechałem ramieniem. Zaraz połamię.
No i tyle z nowego sprzętu, który zakupiłam.
Łapię to łapię.
Nie szanujesz nic rok.
<laughs>
<laughs> Piszcie hashtag nie szanujesz nic rok.
Pojedzie się DoSiaa do mechanika i, i tam, wiesz, wyklepie.
O.
Dobra, stój, stój, stój.
No ale wiesz, chcę, żeby omijuchów takich nie robić.
Oj, DoSiaa, to jest nieuniknione.
No, tak mówisz?
W twoim przypadku.
<laughs> A, ej, myślałam już, że ogólnie.
<laughs>
No ale tak nie robię chyba wcale takich dużych tych omijuchów.
Nie no, powiedzmy, że, że jakoś tam jest, nie?
Aha, aha, okej, no dobra.
Dobra, z tyłu jeszcze będą dwa rządki. Ja nie wiem, czy ten z przodu, jako chyba też trzeci, nie?
Eee, jak to?
No u mnie tutaj się tego belki mieszczą, nie? Z tyłu dwa chyba i z przodu jeden.
A, o to ci chodzi. Myślałam, że ja jeszcze trzy rządki mam do zebrania.
Nie, nie, nie.
Takie patrzę, widzę dwa. Czy ty gdzieś widzisz jeszcze jeden więcej?
Oj, z omijaków to by się jeszcze pewnie z pół rządka nazbierało.
Mm, no, początki i końce może. Znaczy początki bardziej, jak zaczynam, to tam.
Tam z prawej strony trochę jest też, nie?
No właśnie tam, to, tam jakoś najwięcej wyszło. Nie wiem w sumie dlaczego. O, kolejna belka.
Ja wiem dlaczego, ale nie będę mówił.
O i dobra już. O, no i ładnie, widzisz?
Dobra, jedź, jedź, jedź. No, DoSia, nie wyrzucaj teraz.
Spokojnie, spokojnie. Nie?
No, za późno.
Oj.
<laughs> Nie zdążę złapać, nie zdążę.
<laughs> Mam nadzieję, że złapiesz. Nie zdążysz?
Nie, bo tu jest skos, dlatego, nie?
O nie. No dobra, to poleci na dół.
Ja muszę teraz to gonić.
<laughs>
<laughs> Dobra.
No ładnie.
Nie złapałem. Teraz jeszcze bardziej przykrzywiłem.
Kto to widział, żeby za belkami na polu latać? Dobra, o, tutaj jeszcze jest.
Oj, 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 co tu się dzieje?
Hmm, muszę to chyba wziąć w ten sposób.
Dobra, DoSia.
Słucham.
Złapana belka, misja zakończona sukcesem.
Gratuluję.
<laughs>
Ciekawe, no.
Co tam zostałeś na górze?
Tak.
Dobra, to jadę po tą belkę do ciebie.
A, no tak, bo jest kolejna już tu. O.
No tak, tak, tak.
A ja tutaj omijuchy trochę zbieram.
Dawaj tego. Dawaj ten duży pasek jeszcze jeden.
Dobra, już. Dobra, trudno, zostanie trochę omijucha.
<laughs>
<laughs> Poprawi się potem.
Weź, weźmiesz te widły, nie?
Widły wezmę, przyjdę grabiami i pozgrabiam wszystko w jeden pasek. O nie. Oj, no dobra, trudno.
Co tam się wydarzyło? Dawaj tą belkę.
Nic, Rok, co ty? Teraz?
No, może być teraz. Ale możesz chyba jechać dalej, nie?
Mogę, mogę, tylko ten.
Dobra, jednak może nie teraz, <laughs> bo muszę teraz <laughs> poprawić zakręt mój.
Do, dogonisz ją bez problemu, myślę.
Ale nie, chodzi o to, że po prostu mi się nie wyłamał, nie?
Aha.
Dobra, teraz jest całkiem okej. No i tutaj jaki omijak znowu.
Kolejna belka. Oj, no bo to tak ja nie wiem.
Ty, a jeszcze jedna belka wyjdzie, czy nie stąd? O nie, o nie!
E, wyjdzie chyba. Uuu, co tam się narobiło?
<laughs> Nie pytaj.
A nie, chyba nie będzie jednak.
Nie będzie? A ile zbraknie? Bo to jeszcze omijaki jak coś.
Malutko. No właśnie z omijaków będzie. A może będzie, będzie jednak.
Okej, dobra.
O, dobra.
To co, nie wiem, zbierać omijaki czy nie?
No, aby to, aby to belkę dokończyć, nie?
No to skończyłam belkę.
No dobra, to co? Będziemy się powolutku, moi drodzy, żegnali. Te drugie pole pewnie jakoś sobie potem zrobimy. Czy coś w tym stylu.
Po obiadku już, albo jutro.
Ale ten dość powiem ci zestawik tak ładnie wygląda, nie? Ten tur. No zobacz, co tu więcej trzeba.
No pięknie.
A weź tego na chwilę pokaż te, yy, jak się chowa, bo tak na boki ściska.
Co się cho... A.
O, w ten sposób tutaj jest. Na tym drugim turze jest inaczej trochę, nie?
A.
Że tam jakby się ruszają te całe, wiesz, do łapania, nie?
Fajne.
Się ściskają. Inaczej troszeczkę.
Rox, chodź tutaj do środka.
Nie, nie, nie. A to mnie nie, nie ścisniesz.
Chodź, chodź.
Nie ma takiej opcji chyba.
Musi było. No chodź, chodź.
Weź na maksa.
No ale podejdź bliżej.
<laughs>
Stój. A nie, co jest? Nie daj bardziej? Nie da się bardziej, no nie.
Ej, ale nie mogę wyjść.
<laughs> Nie możesz?
<laughs> Nie.
Rok złapany pod tym.
A weź nie pójść. Dobra.
No nie.
<laughs> Widzicie, moi drodzy, co DoSia chciała ze mną zrobić?
Tak nie miałeś robić.
Chciała mnie tu zgnieść.
No i ja bym cię, nie, ja bym cię złapała i pojechała do gnoju wrzuciła. <laughs>
Którego tam nie ma.
Oj, sąsiad może ma.
Także co, moi drodzy, jak wam się spodobała, łapka w górę. Wpadajcie również na kanał do DoSi, macie link w opisie, subskrybujcie ją. Komentujcie i my się widzimy w kolejnym filmie. Także cześć, trzymajcie się, pa!
Pa, pa.